Mnie w tym momencie, jak trzyma pan telefon, ja sobie tego nie życzę.
No.
No to zaraz paparazzi jesteście ludzie.
Często No.
Drodzy Państwo, czy jeżeli wyrazimy.
Proszę panią, pani schowa ten telefon.
Znaczy, to jest dekoncentrowanie tutaj osób obecnych na zebraniu, także bardzo bym prosiła Państwa o, no, o nie,
I co tam pan w kieszeni trzyma?
Usiądźcie, posłuchajcie, obejrzyj, posłuchajcie i...
nie robienie cyrku, tylko niech Pan usiądzie i rozpoczniemy zebranie.
No właśnie.
I tyle.
Słucham?
A jak poprosimy policję, żeby została do końca zebrania?
To jest tam prawo.
No w sumie może, no bo nie są członkami wspólnoty, może zostać.
No tak. Dokładnie. Może zostać, tak?
Żaden problem. Mogą panowie zostać. No policja to tutaj bardzo.
W sumie to tak, wiesz, oboje nagrywacie i tutaj jedna ludzi to się...
Nie mam takiej No.
Gdzie ty mieszkasz?
Nie, będziemy się bawić.
Ja ten mecz obejrzał czy coś.
No to tak jest, jak ktoś nie ma zajęcia, nie? Jak się nudzi, to...
No chory człowiek.
Dziękuję bardzo.
Coraz gorzej. No.
No tak jak już mówię, powiedziałem na początku, prawda?
Nie życzę sobie nagrywania i fotografowania.